Ja pierdzielę, która jest godzina? Gdzie ja jestem? Czy ty też w połowie swojej wycieczki zorientowałeś się, że nie zdążyłeś zobaczyć wszystkiego, co zaplanowałeś? Zapraszam Cię do mojego garażu. Pogadamy o tym, jak zaplanować wycieczkę, żeby być z niej zadowolonym. Zapraszam. Zatem witajcie w moim garażu. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak planować wycieczkę motocyklową, żeby nie żałować tego, że się czegoś nie zobaczyło, obejrzeć prawie wszystko, co się zaplanowało i jak spędzić ten czas najefektywniej. Zapraszam Was na mój materiał. Pierwszą rzeczą, o jakiej musicie pomyśleć, to to, w jaki sposób chcecie podróżować. Są dwie grupy osób, dwa style podróżowania, może powiedzmy to w ten sposób. Jeden to taki bardziej spontaniczny, drugi to ten zaplanowany od A do Z, wszystkie miejsca, wszystkie noclegi, wszystkie trasy i wszystkie przejazdy. Ja oczywiście jestem bardziej spontaniczną osobą, dlatego ja zdecydowanie wybieram styl drugi, spontaniczny. Natomiast, żeby to wszystko się udało i żebyś optymalnie <laughs> wykorzystał wolny czas, myślę, że powinieneś chociaż minimalnie zaplanować to, co chcesz zobaczyć. Tutaj z pomocą przychodzi aplikacja, jakże <laughs> dobrze każdemu znana, Google Maps. Ja zrobiłem w ten sposób, że wszystkie miejsca, które chciałem odwiedzić, a planowałem to w zasadzie przez ostatnie pół roku, w zasadzie oczywiście tylko miejsca, które chcę zobaczyć, to wszystko to, co chciałem obejrzeć, zaznaczyłem sobie, dzięki czemu miałem mniej więcej ustalony azymut tego, gdzie chcę pojechać. Każdy ma praktycznie telefon z Androidem Więc bez specjalnie dużego wysiłku jesteście w stanie coś zaplanować. I teraz polecam Wam skorzystanie z opcji zapisywanie. Są to takie zielone punkty na mapie, które już sobie zapiszecie i zachęcam Was do tego, żeby w zimowe popołudnia czy wieczory, kiedy nie macie już co robić i nie jeździcie już nigdzie, poszukać sobie miejsc. To zależy oczywiście od tego, gdzie chcecie podróżować, czy w Polsce, czy gdzieś za granicę, to polecam, żeby najpierw sprawdzić te miejsca, do których chcecie pojechać. Drugą ważną rzeczą, o jakiej musicie pomyśleć, to to, czy chcecie spać w hostelach, hotelach czy polach namiotowych. Ja opowiem Wam o tym, jak to dobrze zrobić, sypiając w hostelach. Dlatego, że wyjazd namiotowy jest trochę bardziej skomplikowany. Trzeba ubezpieczyć się więcej sprzętu, dobry namiot, w śpiwór i trochę inne ubrania, dlatego dzisiaj zajmiemy się podróżowaniem, ale w stylu hostelowym. A więc właśnie, jeżeli masz już zaplanowane mniej więcej atrakcje, które chcesz zobaczyć, wykreśl połowę z nich. Wtedy będziesz miał szansę zobaczyć to, co tak naprawdę najbardziej Cię interesuje. Największym problemem podczas planowania jest to, że podczas krótkiego wyjazdu, który trwa tydzień, nie wiem, 10 dni czy tam 2 tygodnie, nie jesteś w stanie zobaczyć wszystkiego, co sobie zapisałeś na swojej mapie. Ja, planując podróż po Polsce, zapisałem 99 miejsc. Jeżeli przyjmiesz, że jesteś w stanie zwiedzać 2 miejsca w trakcie dnia i robić do tego jeszcze oczywiście jakąś pożądaną liczbę kilometrów, to nie uda Ci się zrobić więcej niż 2-3 miejsc, tak żeby je sensownie obejrzeć. Sensownie to tak, że spędzisz tam powiedzmy 2-3 godziny, tak żebyś mógł poznać historię tego miejsca, ciekawy opis, czy nawet skorzystać z przewodnika takiej atrakcji. Wiąże się to z tym, że zawsze potrzebujesz na to zdecydowanie więcej czasu niż zaplanowałeś. Jadąc pierwszy raz na Mazury tak naprawdę, zaplanowałem ogromną liczbę rzeczy, które chciałbym zobaczyć. Będąc już w tej krainie geograficznej zwanej Mazurami, zorientowałem się, że w tym czasie, jaki zaplanowałem na podróżowanie po tym regionie, nie mam szans zobaczyć wszystkiego. Nie mam szans zobaczyć nawet połowy tych rzeczy, dlatego ty nie planuj sobie 10 atrakcji w jeden dzień. Jest to po prostu niemożliwe do zrealizowania. I mało tego, oprócz tego, że to wszystko zaplanujesz i jadąc pierwszy raz, jak zorientujesz się, że nie jesteś w stanie po prostu tego wszystkiego obejrzeć, to nie dość, że będziesz niezadowolony ze swojej wycieczki, to dwa, będziesz jeszcze sfrustrowany tym, że tyle czasu poświęciłeś na przygotowanie, a nie jesteś w stanie tego wszystkiego obejrzeć. Dlatego przynajmniej połowę atrakcji odpuść sobie, dlatego że nie będziesz ich w stanie sensownie obejrzeć. Musisz także przeznaczyć swój czas na odwiedzenie atrakcji i miejsc, których nie zaplanowałeś, dlatego że będąc w konkretnym miejscu spotkasz różnych ludzi, którzy tam mieszkają, nie wiem, chociażby tankując na stacji benzynowej, spotkasz innych motocyklistów, którzy są tam przejazdem i jak zapytasz ich o to, co tutaj można jeszcze zobaczyć, to bądź pewien, że na pewno zaproponują Ci miejsca, o których wcześniej nie miałeś zielonego pojęcia. I bardzo często jest tak, że zamiast obejrzeć te zaplanowane rzeczy, korzystasz właśnie z tych atrakcji, o których powiedzieli Ci motocykliści. Dlatego nie ma szans, jeszcze raz to podkreślę, nie ma szans odwiedzenia wszystkich miejsc, które sobie zaplanowałeś. Polecam Ci także obejrzenie sobie różnych blogów podróżniczych, różnych vlogów, tak, żebyś mógł zorientować się, jakie są te fajne miejsca. Aplikacja Google Maps niech posłuży Ci tylko do tego, żeby je zapisywać. Dzięki temu, jak spojrzysz sobie na tą mapę, będziesz w stanie zorientować się, które punkty można połączyć i żeby to jakoś sensownie rozplanować. Bardzo często jest też tak, że atrakcje, które zaplanowałeś sobie do obejrzenia, to po przyjechaniu na miejsce okazuje się, że kolejka do tej atrakcji to 2 godziny stania, więc wszystko zależy od Ciebie, czy masz ochotę stać i czekać na to, aż uda Ci się wejść i zobaczyć tą atrakcję. Ja tak na przykład miałem, ja chciałem zobaczyć zamek Czocha. Podjechałem na parking, już na parkingu widziałem, że jest dużo aut, ale stwierdziłem sobie, dobra, pójdę zobaczyć. Wszedłem przez pierwszą bramę i jak zobaczyłem, ile ludzi stoi w kolejce i zapytałem, jaki jest mniej więcej czas oczekiwania, okazało się, że 2 godziny to jest minimum. 2 godziny między 10 a 16 to bardzo dużo swojego wolnego czasu podróżowania. Dlatego moim zdaniem czasami warto odpuścić, żeby pojechać zobaczyć coś innego. Bardzo ważną rzeczą przy tym, jak podróżujesz nawet gdzieś dalej, jest sprawdzenie dróg. Tego, czy nie są w remoncie, czy nie ma tam fotoradarów i czy do stacji benzynowej nie jest więcej niż 350 km. Więcej niż 350 mówię o tym dlatego, że bak w Twoim motocyklu pozwoli Ci na przejechanie mniej więcej takiej liczby kilometrów. Uwierz mi, że paliwo kończy się zawsze w najmniej oczekiwanym momencie. Inną ewentualnością, której nie bierzesz pod uwagę, jest oczywiście poszukiwanie danej atrakcji lub wjazdu do takiej atrakcji. Powiem Ci na przykład na moim przykładzie. Chciałem obejrzeć sobie kopalnię Turów w okolicach Bogatyni. Zaplanowałem, że zajmie mi to jakieś maksymalnie 40 minut i jak patrzysz sobie na mapę, na Google Earth albo zdjęcia satelitarne, no to jest to wielka biała plama, do której teoretycznie dojazd powinien być bardzo prosty. Natomiast jak już tam dojedziesz i zaczniesz poszukiwać wejścia do tej atrakcji, to okaże się, że wszędzie jest zakaz wjazdu.
I zamiast jeździć i szukać, a jest to naprawdę duży teren obszarowo, warto zapytać kogoś, czy jest jakieś miejsce, czy jest jakiś taras widokowy, z którego można tą elektrownię i tą kopalnię, bo to kopalnia węgla brunatnego, zobaczyć. Ja zajechałem sobie na kebaba do Bogatyni tak naprawdę i tam dopiero dziewczyna, która wydawała mi jedzenie, jak zapytałem jej, jak można to zobaczyć, skąd można zobaczyć tą atrakcję, bo już przejechałem jakieś 15 kilometrów, próbowałem różnymi wejściami i w zasadzie nie wiem, jak się tam dostać. Wszędzie są kartki czy tabliczki z napisem zakaz wjazdu, teren chroniony, monitorowany i tak dalej, i tak dalej. I dopiero po przejechaniu 15 czy 20 kilometrów przy wskazanym miejscu, gdzie można sobie to obejrzeć, udało mi się na chwilę stanąć i obejrzeć i nawet cyknąć fotkę całkiem fajną na terenie kopalni i samej elektrowni w Turowie. Z samą elektrownią <laughs> i samym tym miejscem kojarzy mi się też inna rzecz. Mam wrażenie, że osoby, które strzegą wjazdu na teren tej kopalni, no nie życzą sobie chyba odwiedzin żadnych turystów, ani motocyklowych, ani też żadnych innych, bo jak podjechałem dosyć blisko, żeby zrobić zdjęcie, to od razu zaczęli biec w moją stronę. I jak ściągałem rękawiczki, żeby zrobić sobie tam zdjęcie, to zorientowałem się, że chyba nie jestem tam osobą mile widzianą, dlatego widząc kogoś, kto biegnie w moją stronę, a były to nawet dwie osoby, nie zdążyłem nawet założyć rękawiczek, rzuciłem je tylko na licznik, odpaliłem motocykl i po prostu pojechałem dalej. Nie wiem generalnie, co by się stało, jak te osoby by do mnie podbiegły, ale chyba nie lubią, jak się tą atrakcję fotografuje. Będąc na takim wyjeździe, nie licz, że uda zrobić Ci się więcej niż 300-400 kilometrów. Mówię o takim rodzaju zwiedzania, kiedy nie tylko jedziesz i nabijasz kilometry, tylko zatrzymujesz się w różnych miejscach po to, żeby chociażby zjeść albo po prostu skorzystać z jakiejś atrakcji. Jeżeli będziesz korzystać z atrakcji w stylu 2-3 godziny z jednej, to nie zrobisz nawet więcej niż 200 km, a kiedyś trzeba jeszcze zaplanować nocleg. I to będzie następny punkt, o którym Ci powiem. Ja robiłem to zawsze w taki sposób. Mając wybrany kierunek, w którym chcę podążać, wstawałem rano w okolicach godziny 7, jadłem śniadanie i w okolicach godziny 8:30 wyjeżdżałem. Miałem oczywiście nastawiony Google Maps, do którego jeszcze wrócimy w tym materiale. Następną rzeczą, którą musisz sprawdzić przy takim wyjeździe, to to, czy nie ma żadnych robotów budowlanych na drogach, którymi chcesz przejechać, czy w ogóle są one przejezdne i czy nie ma tam fotoradarów i innych odcinkowych pomiarów prędkości. Opowiem Ci na pewnym przykładzie. Wracając już jakby z ostatniego miejsca, w którym byłem na mojej wycieczce, a była to Praga, Korzystałem z autostrady między Pragą a Brnem. No już dosyć się śpieszyłem, żeby zdążyć do domu na czas, dlatego jechałem trochę szybciej niż pozwalają przepisy. I wjeżdżając na taką autostradę, która w zasadzie jest w budowie przez te 350 km od samej Pragi do Brna, była dostępna tylko jedna jezdnia i dwa wąskie pasy. I wjeżdżając na tą autostradę zauważyłem, że jest bramka. Bramka wyglądała trochę tak, jak u nas ta bramka autostradowa, czyli pobór opłat. Natomiast ta akurat autostrada była bezpłatna. I mijałem około 5 takich punktów. Teraz to akurat już wiem, że jest to 5, bo sprawdziłem sobie to, jak już wróciłem do domu. Mijałem 5 takich punktów i na każdym z nich była zawieszona kamera i napisane, że jest radar. Wyglądało to mniej więcej tak, jak u nas radar taki, który stoi w jednym miejscu i tylko cyka foty. To jadąc zdecydowanie szybciej niż cała reszta, tak w zasadzie same auta tam jechały mało, bo tam było motocyklistów, zauważyłem, że wszyscy jadą bardzo przepisowo, 80 na godzinę, bo tyle można było na tej autostradzie, z taką prędkością można było jechać. I pomyślałem sobie, kurczę, ale ci Czesi to porządni ludzie. 80 to 80, a nie 95 czy 120, tak jak u nas w Polsce. Natomiast przy kolejnym wjeździe, przy takim punkcie z tym napisem radar pozor, dokładnie taka tabliczka była przed wjazdem, za tą bramkę, zorientowałem się, że to chyba nie jest pojedynczy pomiar prędkości, ani robienie zdjęć, tylko odcinkowy pomiar prędkości. I będąc jeszcze na tej autostradzie, <laughs> zatrzymałem się w McDonaldzie po to, żeby to sprawdzić. Oczywiście moje zdziwienie było ogromne, bo okazało się, że to odcinkowy pomiar prędkości. Natomiast to było już 3 miesiące temu i do tej pory żaden mandat mi z Czech nie przyszedł. I z tego, co sobie przypominam, to wszystkie kamery były wycelowane w przód motocykla. A jak dobrze wiecie, rejestracja motocykla jest z tyłu, więc tym razem mi się upiekło. Ale wy nie zróbcie tego błędu i przynajmniej sprawdźcie, czy w miejscach, w których się poruszacie, czy na autostradach, którymi jedziecie, nie ma odcinkowych pomiarów prędkości. Także zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić drogę przed tym, zanim się udacie do miejsca docelowego. Przestrzegam Was też przed używaniem nawigacji Google Mapsowej. Jest ona bardzo dobra dla ludzi, którzy jeżdżą samochodami. Być może jeśli chodzi o wycieczki piesze, po mieście na przykład, którego nie znacie, też się sprawdzi. Natomiast jeśli chodzi o podróże motocyklem, to nie jest to najlepsze rozwiązanie, dlatego że Google Maps czy nawigacja w Google Mapsach zawsze pokazuje trasę najszybszą, a motocykliści nie jeżdżą najszybszymi trasami, tylko tymi, które są najbardziej kręte i na których można zobaczyć najwięcej ciekawych atrakcji. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby z rozwagą korzystać z tej aplikacji. Ja nie miałem oczywiście żadnej innej nawigacji, jak jechałem pierwszy raz, więc nie mogłem o tym wiedzieć, a też nigdzie tego nie sprawdziłem i na żadnym blogu nie udało mi się tego przeczytać. Dlatego przestrzegam Cię przed tym, żeby używać Google Mapsa do podróżowania i przemieszczania się z punktu A do punktu B. Ja zrobiłem na przykład w ten sposób, że rano wyjeżdżając naciskałem sobie, czy w cel swojej podróży wklikiwałem i wybierałem punkty pośrednie pomiędzy tą trasą, tak żeby w trakcie jazdy nawigacja nie przestawiła się na najszybszą trasę. Niestety i to nie zdało egzaminu, dlatego że ja wyznaczając sobie trasę najciekawszą, a nie najszybszą, no wydawało mi się, że Google Maps tego nie przestawia. A niestety jadąc okazało się, że to, co miałem zobaczyć gdzieś tam po lewej stronie, po prostu tego nie ma. I zatrzymując się i patrząc na to, co się dzieje, okazało się, że Google Maps sam przestawia drogę na najszybszą. Dlatego Ty nie zrób tego błędu i nie korzystaj z Google Maps. Nawet używając Google Mapsa i jadąc w ten sposób, mając nawigację gdzieś tam przed swoimi oczami, no nie patrzysz cały czas na nią, więc nie możesz się zorientować, kiedy ona proponuje Ci zmianę trasy na szybszą. Bo jeśli jedziesz samochodem, to jesteś w stanie się zorientować, bo bardzo często spoglądasz na ekran. Natomiast jadąc motocyklem, nie jesteś czasami nawet w stanie jej przestawić i dziugnąć tym palcem, żeby nawigacja pozostała na takiej trasie, jaką sobie ustawiłeś. Jeśli chodzi o planowanie noclegów, to ja je planowałem zawsze w okolicach godziny 17. Była to godzina, kiedy zobaczyłem sobie już dwie atrakcje i był to też czas na jedzenie, więc zatrzymywałem się w jakiejś knajpce, oczywiście nie zaplanowanej knajpce, tylko takiej, którą miałem po drodze. Siadałem, zamawiałem jedzenie, wyciągałem telefon i zastanawiałem się, ile będę jeszcze w stanie zrobić kilometrów. No, będąc o godzinie 17 w jakimś tam miejscu, jestem w stanie się zorientować, że teraz będę w stanie do godziny 20 przejechać na przykład 70 czy 100 kilometrów. I to jest doskonały czas na to, żeby zaplanować sobie nocleg. Szczególnie polecam Ci Booking. W związku z tym, że ja nie planowałem wszystkich noclegów po kolei, że tego dnia będę spał tu, tego tam, więc właśnie o tej godzinie 17, zatrzymując się, był to najlepszy czas na to, żeby w miejscowości oddalonej o te 80 czy 100 kilometrów Znaleźć nocleg. I bardzo często Booking na sam koniec dnia, jeżeli to robisz, ma jakieś fajne oferty. Czasami ludzie po prostu odwołują na Bookingu swoje rezerwacje, dzięki czemu ta rezerwacja przez 2 czy przez 3 godziny do 21 jest po prostu zdecydowanie tańsza. Są to noclegi w okolicach 35 zł, 40, a udało mi się nawet znaleźć takie za 45 razem ze śniadaniem. Więc jeżeli miałbym polecić Ci korzystanie z jakiejś aplikacji, to polecam korzystać z Bookingu. Bardzo dużo czasu stracisz na to, że dojeżdżając do jakiejś miejscowości zorientujesz się, że na przykład nic tam nie ma. I będzie już ciemno, ciężko będzie Ci znaleźć coś innego, dlatego warto zrobić to 2-3 godziny wcześniej, ale nie pół roku wcześniej, bo nigdy nie wiadomo, gdzie będziesz w danej godzinie czy w danym dniu. Więc jeszcze raz gorąco polecam Ci aplikację Booking i korzystanie z niej właśnie w ten określony sposób. Oczywiście nie jestem w stanie zabronić Ci korzystania z hoteli, natomiast płacenie 200 czy 250 zł tylko za to, żeby sobie wygodnie pospać, no wydaje mi się, że kasę, którą wydasz na taki nocleg, mógłbyś zdecydowanie lepiej przeznaczyć. Czy to na paliwko, czy na inne atrakcje. I bardzo ciekawa opcja, jeśli chodzi o bukowanie sobie noclegu, to korzystanie z opcji koedukacyjnej. Opcja koedukacyjna polega na tym, że do miejsca, do którego przyjeżdżasz, to nie rezerwujesz sobie całego pokoju, tylko jedno łóżko w takim miejscu. Dzięki takiej opcji, jeżeli jesteś w mieście, którego nie znasz, a szczególnie jeżeli jest to za granicą, daje to naprawdę bardzo dużo możliwości. Ja, będąc w Pradze, zabukowałem sobie nocleg za 28 zł. W dodatku okazało się, że na miejscu mogę zatrzymać i zaparkować motocykl na miejscu parkingowym w garażu podziemnym, więc była to akurat bardzo fajna opcja. Natomiast dlaczego warto korzystać z tej opcji koedukacyjnej? Wyobraź sobie, że jesteś w Pradze. Wynająłeś sobie hotel za 150 zł, jest fajny hotel i tak dalej, i tak dalej. Tylko co z tego, jeżeli w tym hotelu, w tym swoim pokoju jesteś sam? No jeżeli jesteś sam, to zaczynasz się zastanawiać, gdzie iść, co zrobić, co zobaczyć, bo zakładam, że oczywiście wcześniej tego nie zrobiłeś, bo nawet nie wiedziałeś, że będziesz w Pradze. Natomiast jeśli wynajmiesz sobie takie łóżko w pokoju koedukacyjnym, to spotkasz ludzi z różnych <laughs> krajów tak naprawdę, którzy już tam są. I dzięki temu, że oni tam są już od jakiegoś czasu, powiedzmy, bo akurat ja taką sytuację miałem, że w moim pokoju czteroosobowym był jeden Ukrainiec i jeden gość z Kolumbii. O, tutaj jest zdjęcie z naszego wspólnego wyjścia. To właśnie dzięki temu, że są tam różne osoby, które już jakiś czas tam mieszkają, a przyjeżdżają tam w różnych celach, bardzo często do pracy i nocują tam, żeby mieć po prostu zdecydowanie tańszy nocleg, albo po prostu są to podróżnicy z innych krajów, więc Zachęcam Cię do tej opcji, bo dzięki temu możesz szybko i w fajny sposób poznać miasto. Ktoś, kto jest tam dłużej, po prostu Ci to pokaże. Oczywiście bardzo ważną kwestią jest język angielski. Bardzo trudno będzie Ci się porozumieć w Czechach czy w jakimkolwiek innym kraju, no w naszym ojczystym języku. Także zachęcam Cię do tego, żeby chociaż przynajmniej podstawowe zwroty, jeżeli zakładając, że oczywiście ich nie znasz, żeby podstawowe zwroty opanować, żeby zapytać, gdzie jest to, czy gdzie jest tamto. Także zachęcam Cię serdecznie właśnie do czegoś takiego. Dzięki temu, że nie miałem zaplanowanego tego wyjazdu do Pragi i korzystałem z takiej opcji koedukacyjnej, to wyobraź sobie, że będąc na piwku z gościem, z Kolumbijczykiem, którego widziałeś na zdjęciu, on mnie zapytał generalnie, co będę robić drugiego dnia. Ja powiedziałem, że nie mam za specjalnie dużych planów i dopiero jak wrócimy do naszego pokoju, to dopiero wtedy będę zastanawiał się, co mam robić wieczorem. Wyobraź sobie, że zaproponował mi wycieczkę, którą on już ma wcześniej ustaloną. Jest to wycieczka dla osób, które są hiszpańskojęzyczne, wycieczka po Pradze. I <laughs> następnego dnia rano jak wstałem, pojechałem z nim, tramwajem akurat wtedy, no oczywiście nie motocyklem, tylko tramwajem do miejsca spotkania tej grupy i byli tam ludzie z Peru, z Brazylii, z Hiszpanii, generalnie wycieczka hiszpańskojęzyczna. Dzięki temu, no, że całkiem nie najgorzej posługuje się językiem angielskim, on oczywiście był moim tłumaczem. Staliśmy pod wieloma pomnikami z II wojny światowej. Ja oczywiście słysząc, że Hitler i tak dalej, zupełnie oczywiście wiedziałem, o czym będzie mowa, natomiast możecie sobie wyobrazić, ludzie, którzy byli z Peru, no to oni niekoniecznie znają historię II wojny światowej, historię Czech czy Polski. Co ciekawe, bardzo często przy wszystkich tych pomnikach związanych z historią II wojny światowej Polska była wymieniana jako kraj, który walczył dosyć dzielnie. Także bardzo często przy takich podróżach Polska jest wymienianym krajem. I jako podsumowanie powiem Ci dla mnie najważniejszą rzecz, która wynika z tego, że nie planujesz bardzo dokładnie dzień do dnia wszystkich swoich noclegów i miejsc, w których będziesz. Powiem Ci, co dla mnie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żebyś spontanicznie, aczkolwiek w pewien przemyślany, czy użyję tego słowa, zaplanowany sposób, spędzał wolny czas. Dlatego, że jeżeli sam narzucisz sobie taką presję, że musisz być tu, musisz odwiedzić to, musisz odwiedzić tamto, i jeżeli nie uda Ci się tego zrobić, a tak jak powiedziałem na samym początku, na pewno nie uda Ci się zrobić wszystkiego, co zaplanowałeś, to będziesz po prostu bardzo sfrustrowany. A taki wyjazd nie ma polegać na tym, że będziesz sfrustrowany i wkurzony tym, że nie zobaczyłeś wszystkiego, co zamierzałeś zobaczyć, Więc planuj z głową i nie więcej niż 2-3 atrakcje dziennie. Dlatego, że zamiast miło wykorzystywać czas, będziesz cały czas wkurzony, że gdzieś się śpieszysz, do czegoś jedziesz, do czegoś zmierzasz i jeszcze nie zobaczyłeś wszystkiego, co chcesz zobaczyć. Także zachęcam Cię do tego, żeby połowę Twoich atrakcji, które zaplanowałeś sobie, żeby zobaczyć, po prostu je wyrzucić albo z nich zrezygnować. Jest to też wspaniały motyw do tego, żeby pojechać w to miejsce jeszcze raz. Dlatego, że nie zobaczyłeś wszystkiego, co masz zobaczyć. Ja zachęcam Cię do podróżowania właśnie w ten spontaniczny sposób, dlatego że moim zdaniem genialnie wpisuje się to w motocyklizm, czyli nie planujesz wszystko jak tylko się da, tylko wstajesz, gdzie ci wiatr zawieje, tam pojedziesz i robisz to, na co masz ochotę. Dlatego według mnie spontaniczne podróżowanie, oczywiście w pewien zorganizowany, zaplanowany sposób, jest zdecydowanie ciekawsze i daje więcej frajdy. I daje poczucie wolności i korzystanie z motocyklizmu na maksa. Zapraszam Cię do komentowania, zostawienia lewej łapy w górę oczywiście i do subskrybowania mojego kanału. W następnym odcinku opowiem Ci, w co się spakować.